Drugi rok działalności na UWM zainaugurował Uniwersytet Dziecięcy. W tym roku indeksy odebrało 660 młodych studentów. Pierwszy wykład poświęcony był bakteriom dobrym i złym. Poprowadziła go pracownica Katedry Żywienia Człowieka.
To było bardzo duże wyzwanie. Na slajdzie nie mogło być więcej niż 5 wyrazów, musiało być mnóstwo obrazków, animacji i ewidentnie było znacznie trudniej przygotować się niż do pracy z normalnymi studentami, aczkolwiek muszę powiedzieć, że ta praca była bardziej wdzięczna, bo ta reakcja, prawda, tej publiczności była niesamowicie żywiołowa. Tego wśród studentów niestety nie ma.
Dzieci dosłownie chłonęły przekazywane informacje.
Ten pierwszy wykład był o bakteriach dobrych i złych. Są takie różne bakterie, które na przykład robią próchnicę, pogorszają pracę w żołądku.
Zapamiętałem, że lepiej jeść zdrowe bakterie, dlatego że pomagają nam w trawieniu, układają nasz system nerwowy.
No, mnie zdziwiło, że kobiety żyją więcej niż mężczyźni. Miałam taką tremę. Później już było lepiej, bo spotkałam koleżanki i kolegę ze szkoły.
I podobało mi się.
Mi się też bardzo podobało na pierwszym wykładzie. Troszkę się czuję studentką uniwersytetu.